Leszek mi kazał kręcić więcej filmów do internetu, to kręcę. Wczoraj widziałem osła. O, nie w lustrze. Nie miał ogona na gwóźdź! A uszy miał jak zając. Chciał mnie ugryźć w moje nadprzyrodzone moce. Właśnie napisałem tekst, taki zupełnie inny niż dotychczas. I jaram się, bo nie wiem, co to dalej z tego wyjdzie. Co tu z niego zrobić? Wczoraj widziałem osła! O, nie w lustrze! Przypomniał mi się koncert, na który grałem w Krakowie i <clears throat> go sobie tam trochę organizowałem. I właśnie wszystko było wtedy w pojedynkę. Solo, solo, solo. I pojechałem z Poznania busem swoim do tego Krakowa i w ogóle nawiozłem wielkie głośniki, a byłem sam z gitarą akustyczną. Nie wiem, po co ja to robiłem, ale zrobiłem. I byłem bardzo zmęczony. I w drodze do, i w drodze z, i do tego... A, już wiem, dlaczego wiozłem te głośniki, bo ja później prowadziłem imprezę i je sobie zawiozłem, aha, do Starachowic, dlatego. Ale mogłem ich nie wyciągać z tego busa i wziąć sobie mały piecyk akustyczny, bo <clears throat> koncert grałem w piwnicy krakowskiej, w której był kręcony teledysk Dojdę tam sam. Tak, bus mi się po drodze popsuł, woda się zagotowała, była mała katastrofa i tak dalej. A na koncercie było 9 osób, w tym 3 zakonnice. 4 albo 5 zakonnic było. Tak. A ja śpiewałem Jaskółeczka. Panno lotów, jaskółeczko, panno lotów niewysokich. <laughs> Przypadek.